I dzień dobry.
Winda jedzie w dół.
Dzień dobry, kochani, witam Was w kolejnym filmie.
Drzwi zamykają się.
Skandal. <laughs> Witamy Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jesteśmy nadal w Gdańsku, zaczynamy kolejny dzień. Teraz wybieramy się na kawę, potem jedziemy na śniadanie z moją mamą. Mamy całkiem fajny grafik na dzisiaj, więc zapraszam Was na kolejnego vloga z Gdańska.
Drzwi otwierają się.
Słuchajcie, poprzednio byliśmy na śniadaniu w Łąka Bar. O, tutaj jest mama. <laughs> Cześć.
Cześć.
I idziemy na śniadanko i tak się okazało, że akurat dzisiaj wprowadzili nowe wiosenne menu, więc będziemy wszyscy testerami.
Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree.
Wyszliśmy ze śniadanka. Wszystko było pyszne, smakowało. Mama, twoje było z nowego menu, prawda?
Tak, rewelacja.
No i jak oceniasz na 10?
10.
10 na 10. Ja poszłam w słodkie pancake'i, też przepyszne. Trochę jakby taka masa kajmakowa, tofi. Dan miał to co ostatnie i oczywiście z tego jest zadowolony, no bo już wiedział, co bierze.
I used to look upon myself as rational and strong and love.
Słuchajcie, spacerujemy sobie Gdańskiem i przyszliśmy właśnie tutaj pod to miejsce, w którym się z Danem poznaliśmy. I czy wy sobie wyobrażacie, że to 1 lipca minie rok od naszego ślubu? Nasza pierwsza rocznica będzie już tak naprawdę za chwilę. W czwartek będzie 10 miesięcy, jak wzięliśmy ślub, no czyli już zaraz rok. Szok, co?
Też myślałam o tym ostatnio.
Czas po prostu tak leci, że szok. Mi się wydaje, że w ogóle to wszystko tak niedawno się wydarzyło, nie? Takie świeże emocje. Tam na górze staliśmy rok temu.
10 weeks tomorrow will be a year.
Ty też.
Tak?
Fajna impreza była, co? No i
Trzeba to powtórzyć w lipcu.
musimy to co? Drugi <laughs> ślub? O, to jak to się mówi? Odnowienie zaślubin?
No ale no tak, przysięgi czy to.
Po roku. <laughs> Odnowienie przysięgi po roku. Dan, what about same this year?
Oh yeah, same again.
<laughs>
It was class, wasn't it? 10 weeks tomorrow be a year.
Ale you, tomorrow.
10 weeks tomorrow will be a year. Where's that gone?
Za 10 tygodni będzie rok.
I wish we could do it all again. Do you?
Me too. Zobacz, tam u góry są teraz ludzie.
Can you remember us wanting to make sure the bridge wasn't going up as well?
<laughs> Yes, we need to say this.
The Sam.
U góry tam właśnie są ludzie i też pewnie nas tak było widać. I słuchajcie, tutaj po drugiej stronie, jak macie to koło widokowe, o tam stali ludzie i oglądali <laughs> wszyscy, bo było słychać oczywiście i skrzypce i no widać było, że tam się dzieje jakaś impreza, więc stali tutaj, nie? I obserwowali i Ale ja nic nie widziałam tego dnia, szczerze mówiąc. Oprócz tego osobnika. Dobra, a z takich ciekawostek ślubnych, <laughs> jaką mieliśmy akcję, jaki mieliśmy problem z tym mostem, nie?
Kładką.
Z kładką, <laughs> tak. Za mną jest ta kładka. Nie wiem, czy ją widać, widać tutaj.
No bo jaki dźwięk ona wydaje, no?
No i ona, no taki <laughs> że tak powiem, coś w tym stylu, możecie sobie wyobrazić, tak, że słychać to wszędzie, nie? I co pół godziny mniej więcej, nie? Więc mieliśmy co pół godziny takie okienko, że musimy wziąć ślub, żeby nie było tak, że na przykład no ja, Paulina Kuczyńska, biorę ciebie za męża. <laughs> Więc mieliśmy taki stres, żeby się wbić idealnie w tą godzinę, ale mówię tak, może być opóźnienie, mogą być problemy z pogodą, więc no z takich właśnie śmiesznych sytuacji ślubnych, jak ludzie mają jakieś takie rozkminy, o których w ogóle ktoś by nie pomyślał, że może być taki problem, no to my mówimy tak, zabukujemy to miejsce, w którym wzięliśmy ślub i w którym się poznaliśmy i będzie tak magicznie. No i oczywiście co? Musi być kładka, która wydaje dźwięki co pół godziny i tego nie przemyśleliśmy. Oczywiście dopiero jak zabukowaliśmy to miejsce, to gadaliśmy z naszą wedding planerką i w ogóle z dziewczynami pomagającymi nam przy ślubie, że może być taka sytuacja, ale na szczęście nie było, nie mama?
Nie.
Nie jest tak, że ja nie słyszałam, tylko nic nie
Nie. Skrzypaczka dała radę. <laughs>
zagłuszała. <laughs> Ale słyszałam kilka razy potem tą kładkę, jak już jedliśmy, nie? I tak dalej, ale to już
Ale tak cicho w tle był.
bardzo cicho, tego w ogóle tak nie było słychać, ale w mojej wyobraźni, wiesz, jak to jest, jak człowiek zakłada najgorszy scenariusz, to było, że przy przysiędze po prostu odpali się ten most. No ale wszystko poszło zgodnie z planem i chcielibyśmy jeszcze raz właśnie tutaj. Zobaczcie, tam akurat stoją ludzie. <laughs> Chyba się na mnie nawet patrzą. <laughs> O Jezu.
Dłużej ich nagrywasz.
Aha.
Trzeba będzie zapłacić.
Kurde. Ostatni raz jak tędy szłam, to... I know.
No i gdzie chcecie?
Ale super, co? Tutaj?
Dobra.
No i nie mogliśmy wytrzymać. Oczywiście musieliśmy wstąpić tutaj na kawę. Powiem wam, że jak tylko tutaj wyszliśmy, nie? I tym wejściem wchodziliśmy, co ja miałam tutaj wejście też, nie? Na ślub, to wspomnienia wróciły, ale w ogóle strasznie mi się tu podoba. Jest taki fajny klimacik i mam ochotę zorganizować ten ślub jeszcze raz. <laughs> Mimo że jak go organizowałam, to miałam takie nigdy więcej organizowania ślubu. Dobrze, że to jest tylko raz w życiu. To dzień był tego wszystkiego warty, tego całego stresu i chętnie bym to powtórzyła. To co, 1 lipca?
Powtórkę.
Powtórka. <laughs> Nie wiem, czy słychać, ale ten most właśnie wydaje ten dźwięk.
Ale chyba stąd nie słychać mama tak bardzo, nie?
No bo też muzyka gra.
Tak. No to nie taki diabeł straszny. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Dziękujemy.
Na zdrowie.
I used to look upon myself as rational and strong, and love was just a word in silly songs. But from that cursed day when you crossed my way, all my confidence was gone. I'm bewitched, bewildered, and utterly alone. And something's telling me it always will be you until the end of my days. And in my dreams I see how I finally find a way.
Ja sobie tak teraz tutaj siedzimy i myślimy o tym, że w ogóle no to jest, wiadomo, piękne miejsce i też bardzo symboliczne dla mnie i dla Dana, ale widzimy, jaką robotę, wiadomo, wcześniej też widzieliśmy, ale jaką robotę zrobiła nasza dekoratorka, nie? I jaki klimat oddała, że to było wszystko takie nasze i w naszym stylu. No przepięknie to zrobiła moim zdaniem.
So you know what? It's like glitter.
Jejku, woda wygląda, słuchajcie, jak, zobaczcie,
You're picking it up on the camera.
jak brokat. Nie wiem, czy to widać w kamerze, zobaczmy. Cała brokatowa woda. Na naszym ślubie było cieplej niż dzisiaj, ale było troszkę bardziej zachmurzone niebo. <laughs> Tak było. Tak jest. Mama, wróciły ci wspomnienia?
Mhm. Tak.
Ja się powtarzam cały czas, ale to jest takie, wiesz, że podoba ci się to miejsce, ale jak już tutaj miałaś na przykład ślub, czy coś fajnego ci się zdarzyło, to jeszcze bardziej ci się podoba. O, a tutaj powiem milion razy, jestem jak taka po prostu starsza pani, która opowiada 100 razy tą samą historię. <laughs> Tutaj Dan na mnie czekał. Ja podchodziłam stąd, co mama idzie. O, on stał tutaj. Ja szłam zza tego zakrętu i dosłownie gdzieś tutaj mniej więcej nasze oczy pierwszy raz w życiu się spotkałam. Just saying, this is how we met. You were actually standing here.
We were like this.
Może... <laughs> No, we weren't. <laughs> Głupol. <laughs> No.
Yeah, we did.
<laughs> No, and then we were walking. <laughs> No.
What? No, you've set the first date up, to be honest.
<laughs> Yes, and here we were walking, weren't we?
Talking about being a gentleman, I should have done that. I did the second one, to be honest.
And then we were walking here, weren't we?
Yeah.
Ten człowiek gada głupoty jakby co, bo podeszłam. <laughs> No nieprawda, this is not true.
Yeah.
<laughs> I gave you a cuddle and then we just went for a walk.
I think it's your imagination.
I wish that.
<laughs> No właśnie, to jest jego życzenie. Nie było tak łatwo.
To be fair, I'd probably got a slap.
<laughs> Dokładnie, dostał. That's true. If I've seen you for the first time and you went like that, I would be like... Nie, ale wszystko zagrało idealnie i potem tu wzięliśmy ślub. Słuchajcie, minęło kilka godzin, odkąd się widzieliśmy ostatnio. Tutaj zrobiliśmy sobie drzemkę, spakowaliśmy się, bo jutro o 3:30 mamy pobudkę, bo o 5:45 lecimy, więc dosyć wcześnie. No i zaraz widzimy się z moją mamą, jeszcze idziemy na kolację do jednej z naszych ulubionych miejscówek, do Whiskey in the Jar, więc już pewnie zobaczymy się tam na miejscu, a ja mówię tak cicho, słuchajcie, bo się mega wstydzę w miejscach publicznych. O, dziękuję. Dziękujemy. Mhm.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, przyszły nasze pyszności, żeberka Dana z buraczkami i fryteczkami. Ale się prezentują pięknie. Kurczaczek z burakami i z fetą i ziemniaczkami truflowymi, moimi ulubionymi tutaj. A twój taki sam kurczak, też są ziemniaczki truflowe, nie?
Tak. Tak jest.
I groszek cukrowy z pomidorkami i cebulką. Super to wygląda.
Okay. Which one? This one? Ah. Okay, this is salt, so just these. Only. This one? Proszę.
Poproszę ketchup. Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
That was really good. Bardzo dobrze.
Dziękuję.
<laughs> Jestem dumna. I'm proud.
Jestem sausage.
<laughs> Nie jestem sausage. Jestem dumna. <laughs> Dobre?
Bardzo dobre.
<laughs> You're the best advert. <laughs>
I didn't even know you were filming.
I know. Nagrałam go z ukrycia. Dlatego jestem bardziej dumna. Jak to mówią, wszystko co dobre szybko się kończy i tak faktycznie jest, ale powiem Wam, że pożegnania są ciężkie, wiadomo, dla obu stron zawsze, ale nauczyłam się nie skupiać tak bardzo na tych pożegnaniach, a bardziej na takiej wdzięczności za to, że mieliśmy tak wartościowy, fajny czas, bo zawsze jednak ten czas spędza się na maksa i będąc na maksa obecnym, przez to, że wie się, że potem się wyjeżdża, potem znowu się wraca i faktycznie ten czas jest mega intensywny i taki bardzo, wiecie, taki quality time, taki jakościowy, więc zdecydowanie spędziliśmy cudowny czas w Polsce. Jutro z samego rana wracamy, 5:45 lot, więc po trzeciej pobudka. Nie mogę się doczekać. <laughs> Więc widzimy się, kochani, już rano, o ile będę na siłach nagrywać. No i <laughs> jak Wam się podobam w tych okularach? Pożyczyłam od Dana. Słuchajcie, kochani, wylądowaliśmy, jak widać, na załączonym Obrazku. Pobudka 3:10. Co Wam będę mówić? Ciężko było, chociaż powiem Wam, że jak wstałam, byłam trochę hop do przodu. Mówię, nie jest tak źle, nie taki diabeł straszny, ale teraz czuję, jak powoli łapie mnie taki, wiecie, no zjazd po prostu. Nie jestem taka pełna energii, ale mamy americano na drogę. Mieliśmy zajechać do takiej miejscowości po drodze, bo jest ładna pogoda, ale powiem Wam szczerze, że nie dość, że jest tak wcześnie, że wszystko będzie jeszcze zamknięte, sklepy będą zamknięte, to też jesteśmy trochę po prostu zmęczeni, więc stwierdziliśmy, nie dzisiaj, to nie ten dzień. W każdym razie ja chciałam Wam podziękować bardzo za tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o kciukach w górę, komentarzach, subskrypcji mojego kanału, co by absolutnie nic Was nie ominęło. No a ja życzę Wam pięknego dnia lub pięknego wieczoru, w zależności od tego, kiedy oglądacie tego vloga. No i do zobaczenia oczywiście w kolejnym filmie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!